Skrzetuskiego. Każdego dnia docierały do niego informacje o kolejnych aresztowaniach dawnych działaczy Armii Krajowej.
Już idę!
Odnowienie kontaktów z osobami, z którymi współpracował w ramach organizacji Nie, stało się niemożliwe.
Kurde no!
Siatka wywiadowcza Pileckiego musiała opierać się na nowych osobach.
O kurde no! Ła. Idę, kurwa!
Coraz lepiej orientował się w powojennej sytuacji w kraju.
Chwila, moment.
W stolicy panowała atmosfera strachu.
No!
Za jakiekolwiek powiązania z A K groziło nie tylko więzienie, ale też tortury, a nawet utrata życia. Tymczasem Pilecki codziennie pisał raporty wysyłane na zachód.
O kurde no!
Zebrane wiadomości przepisywali na maszynie Maria Szelągowska i Tadeusz Płużański. Raporty były fotografowane i przekazywane kurierom, którzy przerzucali je do Londynu.
Chwila, moment.
Siatka Pileckiego gromadziła dokumenty o działaniach N K W D. W raportach znalazły się opisy aresztowań, a także nazwiska złapanych osób.
Zaraz, kurde, chwila, chwilę.
Pileckiemu udało się zdekonspirować. Ponieważ funkcjonował przepis o nakazie pracy, Pilecki załatwił sobie odpowiedni wpis w dokumentach poświadczający zatrudnienie w składach budowlanych na ulicy Kaliskiej jako magazynier. Założył też z Marią Szelągowską wytwórnię wód kwiatowych. Aby nie zostać rozpoznanym, często nosił zamszowy kapelusz.
Kurwa jebana!
W międzyczasie kontaktował się z rodziną. Żona Maria wraz z dziećmi mieszkała wtedy w Ostrowi. Na pierwsze spotkanie z żoną umówił się w Warszawie w jednym z wynajmowanych mieszkań.
Gdzie papieros?
Początkowo nie poinformował jej, czym konkretnie się teraz zajmuje.
Papieros idzie.
Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku sytuacja stawała się coraz trudniejsza.
Kurwa nie ma. Nie ma syna.
Pilecki zaczął być rozpracowywany przez Departament Pierwszy Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego w ramach operacji o kryptonimie Klasztor.
Kurwa.
Współpracownik